Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony Niko. Kolejny odcinek z 1 na 1 o skiny. Tym razem, patrzcie, kałaszki, jesteśmy na kałaszkach. Kupę czasu nie było kałaszków, ale w końcu się tutaj jeden zdecydował. Mówi, lubi wyzwania, więc fajnie. Jesteśmy na kałaszkach. Jest z nami Skynes. Siemanko, Skynes.
Witam, witam.
Pochwal się morda, jaką masz rangę.
Masz szeryfa.
Standardowo. Szeryf, o. To nice, jak szeryfek to nice.
Szeryf.
Dobra, ja robię restart i możemy zaczynać. A właściwie, jeśli ci się podobają takie odcinki, zapomnij o subskrypcji, lajku. No i oczywiście walnij w dzwona obok, walnij w komentarzu, czy byś chciał zagrać. Szukam kolejnych osób do nagrywek, bo coraz mniej ich jest. Więc jeśli jesteś chętny, wbijaj na Discorda. Na Discordzie będzie informacja, gdzie potrzebuję właśnie do nagrywek. A czemu tak cicho mówię? Bo muszę. <laughs> Tutaj trochę może bliżej mikro. O, muszę ciszej, bo śpią. Dosyć wcześnie nagrywamy, więc git. Dobra, robię restarcik. Restart game 4, 5. Dobra. Powodzonka, powodzonka.
Good luck, have fun.
Zobaczymy, jak ci ile miał skubiesz. One tap machine, nice. Nice. Złotówka jest. Ogólnie jest fart. Znaczy fart, taki plus mam raka. A grałeś coś przed nagrywkami, czy?
Nie.
Nie.
Ja dopiero wstałem.
No to się szanuje, kurde, na nagrywki. A tak wczesną godzinę wstać, git.
No wczoraj o 3:00 się poszło specjalnie.
Uff, ciężko. Dawno, powiem ci szczerze, mapa kałaszki to chyba była z 5, 8, 9 odcinków temu. Same AWP każdy brał, więc props dla ciebie.
A ja nie brałem, bo jestem gorszy na akacza, a na WP to jak widziałem tam twoje odcinki, to by mi szybko to poszło. Bo ja bardziej gram AWP.
Ale wiesz co, jestem No rozumiem, rozumiem, ja też gram dużo AWP. Jestem ciekaw i bym chciał w ogóle z tobą się zmierzyć na AWP, bo skoro mówisz, że dobrze grasz, to ja bym zagrał po prostu normalnie w końcu na odcinku.
A, bo to się tak gra.
O Boże, jaki rak. No tak szczerze mówiąc, jak wiesz, widzę, że komuś nie idzie, a nie chcę, żeby też z pustymi rękoma wyszedł.
A, dobra.
<clears throat> Więc się możemy śmiało zmierzyć nawet na live'ie, bo dzisiaj odpalę. Będziesz miał chwilę.
Dobra. A o której?
Właściwie mam zamiar chyba po nagrywkach odpalić, bo jeszcze chcę jeden odcineczek nagrać.
Spoko.
No właśnie, masz już 3 złote, więc git.
Kurde, Ja nawet nie patrzę.
Ale ja patrzę, bo to z mojego konta idzie. <laughs>
O kur...
Lagi masz jakieś czy coś? Widzę, że ma...
Nie, nie, nie.
No to git. Widzę właśnie masz miarę ping.
30 pingu.
O Boże, o Boże, o Boże, jaki rak, jaki rak.
Dobra,
Ojej, ojej.
ja tak wcześnie <laughs> pół magazynku w ogóle w ścianę wytrafiłem.
<clears throat> Ale mam raka. Mózgu. Rozlał się. Kogo teraz trafić? No nie, ile miałeś? <laughs> 6 HP. Widziałem, że się rozlałeś tam, o nie.
Ledwie.
O nie.
Ja już myślałem, że przegrałem, kurde. Jest.
Oj, coś mi się wydaje, że chyba ze mną wygrasz. Mam takiego raka, że... Chłop. Nice, brawo.
No wczoraj praktycznie nic nie grałem CS-a, bo trochę był trigger, bo nic nie szło.
No rak, jakiś celownik nad głową, head daleko.
Kur...
Muszę spróbować wyczekać gościa. Ciężko jest, ciężko. Ale się szanuję, się szanuję. Chłop wstał rano na nagrywki specjalnie. <clears throat>
O kur... O nie.
Nie, muszę teraz, nie mogę pestkować, bo te pestki nie wychodzą. Muszę troszkę bardziej full auto zagrać, bo...
Ja już wiedziałem, że zdechnę, miałem za mało.
<laughs> 34, nie. Nie.
No przez skrzynkę.
Raka mam, normalnie raka. Próbuję sobie tutaj ogarnąć się trochę, zgrać na czas. 7, 6, masakra.
Ja tego nie komentuję.
Spokojnie, spokojnie.
Dookoła głowy zacząłem nawalać. O, ajsik.
7, 7. Ech, ech. Rak mózgu po prostu i ręki i wszystkiego naraz. Uuu, zero jest.
Kur... Chciałem <laughs> zashiftować. Nie wyszło.
Już tak dawno kałaszków nie nagrywałem, że teraz widzę, że te kałaszki dosyć szybko się nagrywa. Bo AWP to musi trochę raszować, trochę schodzi, a tutaj wychylasz i strzelasz po prostu.
O nie, co ja teraz odwaliłem?
<clears throat> 9-7.
W ogóle ci nic nie zadałem.
No nic. Masakra, masakra, ale fajnie. <laughs> Kałaszki w końcu. Jaram się fest. Jaram się fest. Uuu, ale kurde pikłem.
Na piksel.
No. Ogólnie zachęcam do subskrypcji z tego względu, że wlatuje w tym tygodniu mega,
Było oczywiste, że pikniesz dwie, trzy rundy, tak pikłem.
mega odcineczki. Mega odcinek z openingu, więc próbujemy kosę wyciągnąć. Aj, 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 aj.
O. Głowa siadła.
Si. Ole, kurde, się wychyliłem, ale siadło chociaż.
A mi nie wiem, jakim cudem w nogi trafiłem. Jak był celownik na głowie.
Kuca, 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 kuca. Brawo.
Kurde, mogłem się schować.
No.
Ajajaj. Dobra, trzeba się ogarnąć teraz.
Kurde, ale krwi tam jest. Nie, nie, nie.
<laughs> Końcówka główki.
Nice, nice.
Czego cały czas się w tym samym miejscu respi?
No, ja też.
A, dobra, myślałem, że to w różnych miejscach. Kurde.
Kurde. Nie trafiłem, jaki niefart. Ale zauważyłem cię, jak przechodziłeś między tymi boksami, za rękę tylko.
Ja taki dobry. Ja właśnie chciałem tak przejść od pleców, ale...
Nice.
Dobra, wiedziałem, że będzie stało.
Oj, oj. Mówię z góry, sorry, że tak cicho, ale dzisiaj muszę troszkę ciszej mówić. 12, 13, kurde. Nie, <laughs> nie. 12, 13. Oj, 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 oj. Ale muszę w hopę się zmierzyć na live'iku. Zapraszam na live'y, które są co niedzielę. No i często są dosyć teraz w tygodniu, więc... Och. Byle kuco, byle kuco. Na widoku. Sobie poradzę.
Raczej było.
O kurde, zminimalizowałem grę.
Dobra. Minimalizowałem grę przez przypadek. Gdzie on jest? Ej, ja nie mogę głowy w ogóle trafić, tak by the way.
Ty, a ty tam jesteś.
No ja czekam, jak wychylisz, a ciebie też tam nie ma. O nie! Wziął się, wziął się.
Ja byłem skupiony w jedno miejsce.
No nie.
Jest dobrze, że wychyliłeś normalnie.
Nie, nie.
Bo widziałem, że już rozbrysk był.
Ta 66 miałem w sumie. Po tym...
A, to mało.
O nie, 14, 14! Nie ma.
Dobra, ciśniemy.
Nie ma, nie ma, nie, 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 nie ma, nie ma, nie może być win.
Comeback. O nie, znowu to robię, nie. Kurde, ja musiałem, nie, ja miałem 7 HP.
Siadło, siadło. Uch.
Musiałem ja na heada wychylać.
Mhm.
I tak to 7. O kurde.
<laughs> Tap machine na koniec, ale nice. GGWP, dzięki, dzięki wielkie, fajnie było.
To... No, nice.
Ale ten, kurde, 14 zł do niej zgarnąłeś. Ale so close, so close.
Tutaj była jakaś bitwa.
No, no, działo się fajnie, podoba mi się, dlatego wolę kałaszki, bo coś się dzieje na WP, to jest po prostu, no jest szybki, masz movement, tak zabijasz.
Albo próbować no-scope'y.
Albo. Teraz mam do ciebie prośbę, poszukaj sobie na rynku Steam do 14 zł jakiegoś skina i mi powiedz jakiego, żebym mógł kupić.
No. Spoko.
No dobra, to co tam masz?
Czekaj. Tylko pousuwam te karty wszystkie.
Dobra, to powiedz mi jeszcze raz, jaka to ten kałaszek był?
Nie, to MK wezmę.
Aha, to MMK? MK jaka to była?
No, SK. M4A1S Koszmar.
Dobra, dobra, spoko, fajnie. To tak, ja ją kupuję. Tobie dziękuję za odcineczek.
Dobra.
Mam nadzieję, że zagramy na live'ie na WP, zobaczymy jak wyjdzie. Jestem ciekaw.
Dobra.
To dzięki wielkie.
No, cześć.
A i wy jak chcecie tutaj ze mną zagrać, wbijajcie na Discorda, stamtąd biorę właśnie osoby do nagrywek. Nic więcej nie ma do dodania po prostu. Discord, informacja o nagrywkach, wy wbijacie, gramy, zgarniacie skiny. Proste, proste. <laughs> Nie zapomnijcie o subskrypcji, lajku i widzimy się na kolejnym filmie. Na razie, hej, pa, do zobaczenia, cześć, cześć.